Hej, w tym filmiku chciałabym Wam przedstawić najnowszy model smartwatcha marki Vector Smart. Jest to model Stylish. Ten akurat jest typowo kobiecy w tonacji różowej. Jak widzimy, pasek jest wykonany z tworzywa sztucznego, natomiast jego zadaniem jest imitowanie skóry, dzięki czemu na nadgarstku prezentuje się naprawdę ładnie i może być stosowany w różnych stylizacjach i aranżacjach. Natomiast sama koperta wykonana jest ze stali nierdzewnej. W tym konkretnie filmiku chciałabym Wam przedstawić opcję kalendarzyka menstruacyjnego. Funkcja kalendarzyka menstruacyjnego staje się dostępna w momencie powiązania zegarka z telefonem. By to zrobić, potrzebujemy aplikacji HitFit Pro, która jest dostępna w Apple Store bądź w sklepie Play. Schodząc na sam koniec listy, widzimy zdrowie kobiet i tutaj po wejściu w zakładkę mamy dostępne wszystkie potrzebne nam informacje odnośnie owulacji, dni płodnych, niepłodnych oraz przewidywanej menstruacji. W momencie, gdy zachodzimy w ciążę, również te dane się aktualizują, więc będziemy miały wszystkie dane na bieżąco. Po więcej informacji odnośnie funkcji Vector Smart zapraszamy do innych filmików.